Cześć wszystkim, z wami Minoux, a to jest kolejny odcinek z Star Stable Online. Jesteśmy dalej w Mistfall i będziemy tu kręcić dalej nasze questy. Dzisiaj mam ochotę na nagranie kilku questów, także zabieramy się za to. I tak, chcę wam jeszcze tylko z początku podziękować za wszystkie subskrypcje, wszystkie lajki, wszystkie komentarze. No i zachęcam was w sumie do zostawiania ich, także tak, możemy zaczynać. I mamy tu, zaczniemy sobie od questa z Luisem, który nam ostatnio dawał wyścig. Tak się cieszę, że jesteś. Mnóstwo ludzi przybyło do Mistfall od twojego ostatniego przyjazdu po moim torze. Zarządzanie sesjami treningowymi jest naprawdę fajne, kiedy mogą poznawać więcej ludzi. Czy chcesz dostąpić zaszczytu i być pierwszą osobą, która wypróbuje mój najnowszy tor? O, i to się przyda. Tu, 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 gdzie? Tam. I tak, w międzyczasie zrobiłem tą reputację dla Alonso, co była do zrobienia. Nie zajmowało, w sensie nie zajęłam jakoś długo, bo ją robiłem tylko 2 dni, te 500 ten, ale jest zrobione, także myślę, że tym też się dzisiaj zajmiemy. I nie powinno być żadnych problemów. Boże, jaka dziwna jest ta trasa. Gdzie wokół tego samochodu? No, także to jest plan na dziś. I zobaczymy, jak nam... W sensie, jeśli nie będzie wystarczająco questów, to zaczniemy questy z Ranią, te drugie. A jeśli będzie, no to trudno, no. No. I super, dojechaliśmy. Slay. Tu jest ten ziom. Proszę. <gasps> Nie przeczytałem, ale jestem głupi. <laughs> Dobra, to ja sobie jeszcze raz to przyjadę i wtedy przeczytam, co on tam gada na koniec. Wspaniały przejazd jeździectwa, wrócisz za niedługo, prawda? No, powiedział coś wcześniej więcej, ale kto by się tym przejmował? <laughs> Kto by na to zwracał uwagę? Alonso. Alonso. Ty jesteś pewnie Max. Dokładnie tak. Czy wiesz, że strażnicy leśni rozpoczęli swoją działalność? Tak, to już wiemy. Mam na imię Alonso, jestem przewodnikiem konnym w szeregach strażników leśnych w Jorviku i szaleję za końmi. Zawsze tak było, nawet zanim dołączyłem do strażników. Urodziłem się w Chile. Chile? Chile? A mój ojciec jest Bagualero. Tak jak kowboj, tylko pracujący na niesamowitych, tętniących życiem przestrzeniach, które po prostu musisz zobaczyć. Kocham swoje rodzinne strony, ale życie Bagualero nie jest dla mnie. Wolę odkrywać przed innymi uroki i odkrywania piękna natury z grzbietu konia. Zaczynałem jako przewodnik już w Shield, ale gdy nadarzyła się okazja wystąpić w szeregi strażników leśnych na nowym posterunku w Mistfall, nie mogłem jej przegapić. Biorąc pod uwagę wyjątkowe przywiązanie Jorviku do koni, gdzie indziej mógłbym podnosić swoje kwalifikacje jako przewodnik konny. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak odpowiedzialnie pokonać szlaki, z przyjemnością cię tego nauczę. Okej. Chcesz nauczyć się więcej? Świetnie. Zacznijmy od krótkiej wycieczki do jednego z moich ulubionych miejsc w parku, Wzgórza Owocowego. Już widzę ten błysk w twoich oczach. Chcesz tam wjechać na swoim koniu, jak zdobywca dzikiej krainy. Rozumiem, ale nie każda wycieczka musi być ekspedycją. Potraktujmy to na luzie. Niech twój koń przyzwyczai się do widoków, dźwięków i zapachów nowego miejsca. Dzięki temu będę także mógł ocenić twój poziom twoich umiejętności na szlaku. Mówiłaś, że przychodzisz z myślą o treningu, prawda? Dobrze, Max. Szykujmy konie. Jadę! A, jesteśmy, okej. Alonso, Wzgórze Owocowe, pięknie tu, co? Lubię tu przyjeżdżać, żeby trochę Lubię, <laughs> kurwa, żeby trochę pobyć w ciszy, a moja wierna Mardi szaleje na punkcie dzikich owoców, prawda, kochana? Owoce w Mistfall rosną naprawdę obficie. Zbieranie i podjadanie to sama frajda i smakowity sposób na poznawanie naszego parku. Pamiętajmy jednak o zasadach. Zatrzymaj się i odpocznij. Wróć do mnie, gdy będziesz gotowa na dalszą wędrówkę. Jestem! Mardi najadła się już owoców po uszy. Co ty na to, żebyśmy jechali dalej? Pojadę pierwszy, a ty dokończysz sama. Poczekamy na was przy nowym posterunku strażników leśnych i nie zapomnij, Max. Będę cię przyglądać, jak ty i Nightborn radzicie sobie z jazdą na szlaku. Potraktuj to jako próbę. O, jabłko, będę mógł karmić konia. O, dzień dobry. Alonso. Muszę przyznać, Max, że fantastycznie sobie radzisz w siodle. Wydaje się, że Nightborn także nie ma z niczym problemów. Nawet na nieznanym terenie łączy was silna więź, a to bardzo ważne. Jazda szlakiem opiera się na zaufaniu, niezależnie od tego, czy podążamy udeptaną trasą, czy przedzieramy się przez niezbadane chaszcze. Jeszcze jedna rzecz, którą warto zapamiętać. Wybierając się na szlak, twój koń spali więcej kalorii niż podczas jazdy po równym terenie. Weź tę przekąskę, Nightborn na pewno się ucieszy. Okej. A tam też ktoś ma questa, to zaraz sobie tam przyjdziemy. Alonso, jako że wykazałeś się umiejętnością jazdy po szlaku, może byś chciał otrzymać inne zadania od strażników leśnych. Jednym z moich najważniejszych obowiązków jest szukanie i ratowanie zaginionych. Dość często się bowiem zdarza, że ludzie gubią się w lesie lub wyrządzają sobie krzywdę, ponieważ zboczyli z oznaczonego szlaku. Dlatego umiejętność jazdy na orientację jest bardzo ważna. Zanim przejdziemy do właściwego szkolenia, zobaczmy, jak sobie poradzisz z prostą trasą na orientację, którą przygotowałem. Będę ci mierzył czas, ale to tylko próba, więc nie musisz się śpieszyć. Ruszaj w drogę i baw się dobrze. Gotowa? Start! Start! Aha, czyli to jest to samo co Valedale. Okej. No to jadę do pierwszego punktu.
Oczywiście Max Lama. Gdzie był ten? A tu był! Nie mogę z siebie. A jeszcze tu gdzieś podobno jest. A tu jest, no? Dobra. No to wracamy do mety w takim razie. Juhu, złoty medal. Całkiem nieźle, całkiem nieźle. Oczywiście w sytuacji zagrożenia życia im szybciej znajdziesz kluczowe punkty, tym większe masz szanse, żeby kogoś uratować. Coś ci powiem. Jeśli chcesz trenować, wracaj tu na co dzień, żeby przejść nową próbę. Im więcej będziesz ćwiczyć, tym lepiej... Kurwa. Tym lepiej przekonasz strażników leśnych o tym, że w sytuacji awaryjnej mogą na tobie polegać. Mam nadzieję, że wkrótce znów się zobaczymy, Max. Uuu, dostaliśmy od niego koszulkę. Taka, brzydka, nie podoba mi się. <laughs> Okej, zobaczmy, co tutaj ma dla nas jakaś osobka. Kima. Witaj w jednostce Mistfal, jestem młodszą strażniczką. Na imię mam Kima. Jeśli chcesz się nauczyć czegoś o szlakach i podróżowaniu po naszej okolicy, z przyjemnością. Zaraz, słyszałam o tobie. To ty jesteś przyjaciółką naszej bohaterki z Dundul, Rani. Ona jest taka fajna! Taka odważna i dobra. Mam nadzieję, że zostanie strażniczką, gdy dorośnie. Mogłaby być moją przełożoną. To byłoby naprawdę super! Ale pewnie się przyszłaś... Ale pewnie nie przyszłaś w sprawie wycieczek, a więc to znaczy, że chcesz nam pomóc! Świetnie, martwiłam się, że będę musiała sprzątać ten bałagan po Get sama. Nie, żebym się wzbraniała przed pracą. Ochrona przyrody także wymaga nieco wysiłku. Okej, przejdźmy do rzeczy. Alonso i Violet mówią, że nie mają czasu na dodatkowe obowiązki, ale moim zdaniem wykorzystują pozycję przełożonych jako pretekst do wymigania się od nudnej charówki. Dali mi tydzień na ukończenie sprzątania. Nie wiedzą jednak o mojej supertajnej superbroni, która wszystko przyspieszy. Tobie. Spotkajmy się na północnym brzegu jeziora Mistfal, okej? Przyjadę z narzędziami. Ale drifter! <laughs> Giga Drift. No to jedziemy na spotkanie z Kimą. Okej. Siemano. Czemu to trwało tak długo? A racja, masz tylko jednego konia, a ja 150. <laughs> Okej, to by dużo wyjaśniało. Dlaczego tak zapierdalała. Kima, mając już jeden przekręt Get z głowy, możemy teraz przywrócić jezioro do publicznego użytku. Get bardzo serio potraktowało odizolowany teren dookoła jeziora. Weź mój klucz i rozmontuj nim ogrodzenie, a później załaduj je na ciężarówkę do wywozu śmieci. A ty co będziesz robić? Gigascam. Proszę.
Uuu, ej, fajnie, to super wyglądają te duże lilie. Proszę, zrobione. Jeszcze co? Ładnie, w końcu jakaś dziewczyna, która sobie radzi z narzędziami. W takim tempie... Nie jestem dziewczyną. W takim tempie, zanim się obejrzymy, wszystko będzie posprzątane. Jest jeszcze inne miejsce w parku, które Agata ogrodziło po drugiej stronie jeziora. Sama mogłabym się tym zająć, ale pójdzie znacznie szybciej, jeśli pomożesz. Hmm? Hmm? Proszę. No to ziu. Okej, no to 150 koni mnie rozpierdala. Dobra, a skoro my mamy to odblokowane tu, to tak. <gasps> Można tym skakać, dobra, git, jedziemy. Yo. Dobra, jesteśmy u Kimy. O, wreszcie się udało ci tu dotrzeć. Pewnie na konie da się szybciej niż pieszo, ale wiesz, jak byłoby jeszcze lepiej? Na motorze! Tak tylko mówią. <laughs> Relujesz. Aha, dobra, no to schodzę z konia. Dzięki tobie sprzątanie idzie pełną parą, ale jeśli mam być szczera, można by jeszcze przyspieszyć. Oto mój pomysł. Teraz biorę ogrodzenie, a ja będę w tym czasie jechać do końca sprzątanego terenu, tak jak samochód bezpieczeństwa w wyścigu. Tylko trzymaj tempo. Aha. <laughs> Czemu moja postać nie rusza nogami? Ej, dobra, fajnie to wygląda. I co zrobisz z tym drzewem? Okej. Szybko, szybko, szybko. Okej. Zostało nam ostatnie chyba. Proszę. Mamy wszystko. I to by było na tyle. Dzięki twojej pomocy mieszkańcy Dundul znów mogą korzystać z jeziora i to wcześniej niż tego oczekiwali. Zawiozę ten złom do centrum recyklingu, a później wracam do jednostki. Mam nadzieję, że znowu się zobaczymy. Może następnym razem zabierzesz ze sobą Ranię. Z przyjemnością ją poznam. Nice. I co, mamy tam kwestiora? Nie mamy. Dobra. No to skoro mamy jeszcze tyle czasu, to jedziemy do Rani w mieście. Okej, Rania. Hej Max, miło cię widzieć. Możemy chwilę porozmawiać? Od kiedy podrzuciłam mamie pomysł zastąpienia tego wstrętnego skola na stanowisku radnego, nie jest w stanie myśleć o niczym innym. Zawsze jest chętna do pomocy sąsiadom, codziennie czyta gazetę, robi wszystko, ale się nie angażuje. Ma umiejętności, wizję i pragnienie, żeby reprezentować Dundul. Jako radna cieszyłaby się ogromnym zaufaniem. To pewnie przez te ciągłe głupie uwagi Skola i mojego taty, że nie powinna być zbyt ambitna.
Mówi, że to marzenie nie do spełnienia, ale to nieprawda. Sprawdźmy, co trzeba zrobić, żeby umieścić jej nazwisko na liście wyborczej. Pokażemy jej, że warto mierzyć wysoko. Moja mama może osiągnąć wszystko. O, Boże, to jest akurat giga cute. Jasne, chociaż ona jest ruda, to nie wiem, czy ktoś jej zaufa, no ale dobra, niech będzie. Do radnego Skola. Obrońcy Dundur znowu w akcji. Jaki macie cel tym razem? Rozwiązać problem higieniczny miasta? Działać na rzecz rzadkich słów? Ugh. Chcecie umieścić nazwisko Sigrid na liście wyborczej? Tak. Owszem, technicznie można jeszcze rejestrować kandydatów, ale twoja mama, Raniu, czy kiedykolwiek piastowała jakiś urząd publiczny? Przecież nikt na nią nie zagłosuje. Po co miałaby się wystawiać na takie upokorzenie? Nie interesuje mnie, co pan myśli, ale czy jest to możliwe? Proszę nam powiedzieć, co trzeba zrobić. Musielibyście zebrać odpowiednią liczbę podpisów przed upłynięciem terminu, czyli do... Och, no coś takiego, termin upływa dzisiaj. Może potraktujcie to jako podpowiedź od losu. Szkoda zachodu. Bez obaw, zbierzemy te podpisy. Yes, yes, yes. Grr, ten Skolo strasznie działa mi na nerwy. Jak mógł powiedzieć coś takiego mojej mamie? Nic dziwnego, że porządni ludzie boją się z nim zmierzyć. Damy mu nauczkę, zbierzemy te podpisy i po wyborach wyleci ze stanowiska jak z pracy. Czasu jest niewiele, ale zebranie tych podpisów powinno pójść gładko. Masz ochotę na małą przyjacielską rywalizację, Max? Zobaczymy, kto pierwszy zdobędzie 5 podpisów. Ja, bo ty jesteś ślepa. Bujaj się, kidosie. Uuu, ja najlepszy. Dzięki za podpis. Dzięki za podpis. A ta idzie, no nie? Imagine być ślepą. <laughs> Dobra. Już jesteśmy blisko. No i super. 5 do 1. Giga easy. Okej, tu jest Rania. Ile podpisów zebrałaś? Tyle? Teraz mamy więcej niż nam potrzeba. Mówiłam, że pójdzie nam jak po maśle. Musimy jak najszybciej zanieść te podpisy radnemu Skolowi, żeby nie miał pretekstu do odmówienia mojej mamie startu w wyborach. Chodźmy. Na pewno teraz powie, no sorry, czas właśnie się skończył. Właśnie minutę temu się skończył. <laughs> Siema, no. Radny Skol, już jesteście z powrotem i niech zgadnę. Postanowiliście porzucić ten głupi pomysł z kandydaturą Sigri. Co takiego? Niech no spojrzę. Podpisy, dużo podpisów. Macie dar przekonywania. Nie chciałybyście pracować przy mojej kampanii? Dobrze zapłacę. No tak, oczywiście jesteście lojalne wobec Sigri. Szkoda, że mimo tych wszystkich podpisów nie będzie mogła kandydować. Powiedzicie, pani Finiker, komisarz wyborcza, już wyjechała z miasta. Może spróbujcie na wyborach w następną kadencję, czyli za jakieś 4 lata. O nie, przepraszam, ale mam związane ręce, nie mogę zmienić prawa. W każdym razie nie w takim krótkim czasie. Oho. Skoro dopiero co rozminęłyśmy się z komisarz wyborczą, może same ją znajdziemy. Gdzie ona może być? Wydaje mi się, że pani Finiker wspomniała coś o wycieczce na ryby. Zwykle wyrusza z doków przy starej drodze, na zachód od miasta. Chyba wiem, o jakie miejsce chodzi. To niedaleko, nie mamy wyjścia, musimy spróbować. Jesteś szybszym miejscem, Max. Weź podpisy i pędź jak wiatr. Złap panią Finiker, zanim wyjedzie. Będziemy z Delingrem tuż za tobą. Oho. No to patrzcie na to, niunie. Dobrze, że Rania wie, gdzie to jest, ale ja nie. <laughs> Jadę! Idź tym samochodem! Myślę, że w tej grze powinien być wybór, czy chcemy konia, czy samochód. Ale taka formuła, no to by oddało. <laughs> Okej. Już jesteśmy chyba bliżej. I co, i co? Boże, jak daleko to się jedzie. Ona jest pewnie gdzieś przy samym końcu Dundul. A, jest przed nami. No dobra. Dalej się nie dało jej postawić, no nie? Tragedia normalnie, tragedia. Pani stoi, pani stoi. W czym mogę ci pomóc? Właśnie wybrałam się na zaległe wakacje. Tali Finiker. Co takiego macie podpisane za kandydaturą Sigrid? Niech no spojrzę. To bardzo osobliwe. Chyba jeszcze nie jest za późno. Technicznie termin jest do końca dzisiejszego dnia. Trochę minie. Tylko trochę mnie zaskakuje ten nagły wzrost aktywności obywatelskiej w sennym Dundul. W wyborach na dwie poprzednie kadencje Skol nie miał żadnej konkurencji. Cieszę się z kandydatury twojej matki, Raniu. Najwyższy czas, żeby znalazł się rywal dla Skola. Jorvik potrzebuje liderów jak Sigrid. Z przyjemnością dodam jej nazwisko do listy wyborczej. Słyszysz, Max? Moja mama będzie radną. Zaraz, zaraz, spokojnie, zostały jeszcze wybory. Nie można lekceważyć Skola. Nie bez powodu sprawuje urząd tak długo. To przebiegły typ. Oczywiście, dziękuję pani Finiker. A teraz pozwólcie, że udam się wreszcie na ryby. Do zobaczenia podczas wyborów.
I te ptaki w tej wodzie. Rania. Bardzo miła pani z tej talii Finiker. Chyba możemy liczyć na jej głos, nie sądzisz? Moja mama jest oficjalnie kandydatką w wyborach na radną. Teraz tylko musimy jej o tym powiedzieć. Spotkajmy się u mnie, Max. Oki. A to nie mogli mnie wziąć od razu z nią. No dobra, no to jadę tam. Okej, siemano. Jesteśmy. Sigri. Co wy dwie kombinujecie tym razem? Gratuluję, mamo, kandydujesz w wyborach do Rady Miasta. Co? To cały proces nie da się wskoczyć na listę wyborczą od tak automatycznie. To wymaga czasu. Może przy okazji następnych wyborów. Nie, mamo, Dundul nie może sobie pozwolić na kolejne 4 lata czekania. To twój czas, uwierz mi. Wszystko jest przygotowane. Jesteś zarejestrowana. Ech, niech ci będzie. Wiem przecież, że kiedy już się na coś uprzesz, żadna siła cię od tego nie odwiedzie. Juhu! Brawo, mama! Boże. Wybory zbliżają się wielkimi krokami. Wciąż jest tyle do zrobienia, od czego zacząć. Jutro odbędzie się wielki wiec wyborczy, podczas którego kandydaci będą przekonywać do siebie mieszkańców. To twoja szansa, mamo, żeby porwać wszystkich swoimi wielkimi ideami. Wiesz, że nie jestem zbyt dobrym mówcą. To był okropny pomysł. Ludzie w Dundul kochają cię, mamo. Nie masz się czym martwić. Może poćwiczysz teraz swoją przemowę z nami. Okej, to mogą zrobić. Niech no tylko uporządkuję notatki. Mieszkańcy Dundul. O Boże, Ruda. Girl. <laughs> Nie mogę. I do tego mam nadzieję, że dacie na mnie swój głos. No i jak poszło? Nie było tak źle. Mamo, Max, ty zawsze wiesz, co powiedzieć. Może dałabyś mojej mamie kilka rad. Okej. Jak powinnam zwrócić się do ludzi, żeby wywrzeć odpowiednie wrażenie? Dzisiaj pokażę wam prawdziwą Sigri. Dobra. Przyjaciele, strażnicy, wieśniacy. <laughs> Dzisiaj pokażę wam prawdziwą Sigri. Zasługujecie na lidera, który nie będzie nie tylko mówił, ale również słuchał. O Boże. Głosujcie na Sigri. Kocyki, no nie wiem, brzmi jak jedna z tych obietnic wyborczych Skala. Muszę się nad tym zastanowić. Ja myślę, że tak. Darmowy kucyk, co to za problem. Znasz się na wystąpieniach publicznych, Max. Byłaś w samorządzie studenckim? Wielkie dzięki za rady dotyczące mojej przemowy. Więc już jutro w głowie aż mi pulsuje od emocji. Wiem, że powinienem się porządnie przespać, ale nie dam rady zasnąć w tym stanie. Max, jak mam się pokazać z najlepszej strony, jeśli nie zdałam wypocząć?
Biedna mama, musimy coś zrobić. Wiem, kto może pomóc. Doktor Eiren zna się na naturalnej medycynie jak mało kto. Na pewno znajdzie sposób, żeby mama złapała trochę snu. Chodź tu, pani. Sigrid ma problem z zaśnięciem, w tych okolicznościach wcale się nie dziwię. W ciągu kilku godzin zdołałyście z Ranią zebrać podpisy na Sigrid, żeby w ostatniej chwili dodać ją do listy kandydatów w nadchodzących wyborach. Nic dziwnego, że biedactwo nie może z emocji zasnąć. Ale cieszę się, że udało wam się zmobilizować. Znam Sigrid od niedawna, ale widzę, że jest urodzoną liderką. Dondol tylko skorzysta na takim reprezentancie. Jeśli Sigrid potrzebuje mojej pomocy z zaśnięciem, mam doskonały sposób. Odprężająca filiżanka herbaty. Wystarczy do tego kilka składników, które na szczęście można znaleźć tu, w Mistfall. Dam wam listę, zbierzcie to i wszystko przywieźcie do mnie. Okej. Specjalna recepta doktora Eiren na usypiającą herbatę. Możesz mi ją przeczytać? Imbir rowicki, świeże jagody, źródlana woda. Załatwi się raz, dwa. Pierwszym składnikiem herbatki nasennej dla Sigrid jest dziki imbir rowicki. Nic trudnego, już to raz robiliśmy, prawda? Rośnie wszędzie w Mistfall, wystarczy wyjść za miasto. Okej, no to idziemy znaleźć to. Okej, mamy kojące zioła. Rania. Zapach dzikiego imbiru na twoich palcach przywodzi mi na myśl pierniki i śnieżne noce. Aż zrobiło mi się przytulnie, to powinno zdziałać doskonale. Dziki imbir jest bardzo gorzki. Doktor Eiren zasugerowała, żeby dodać garść jagód, ale myślę, że mieszanka byłaby smaczniejsza. Na szczęście zostało jeszcze trochę dojrzałych moroszek a borówki czerwone to doskonałe dodałoby herbatce głębi. Jagody, morożki i borówki czerwone. Myślisz, że dasz radę to wszystko znaleźć? Pewnie tak, jeśli mi zaznaczysz na mapie. O Boże. No dobra, nie jest tak źle, nie trzeba tak daleko jechać. Okej, mamy tu kolejne jakieś składniki. Nie wiem, co zbieramy, ale to nic. Najwyżej się otruje, no co tam. Jest ruda. <laughs> To można. <laughs> Vanilla by mnie teraz zabiła razem z Monte, że się śmieje z rudych. <laughs> Przepraszam. Rania, udało ci się, a skoro robimy herbatę, a nie słoik dżemu. Chyba nikt nie będzie miał nic przeciwko, jeśli sobie kilka skubnę. No wiesz, kontrola jakości. Uwierz mi, nikt nie zauważy. Jagody, Ostatni składnik z przepisu doktor to krystalicznie czysta woda z górskiego źródła. Wiem, możemy wykorzystać jedną z butelek wody zostawionych przez Ged. Żartuję, kto wie jakich dodatków czy konserwatów tam dorzucili. Po co butelkowana i kiedy możemy sięgnąć do samego źródła?
Ach, no dobra, no to jadę. Okej, mamy wodę. Puste wiadro. O, Rania. Siemano. Wracamy ze składnikami do doktor Eiren. Mamę czeka wielki dzień. Musi załapać trochę odpoczynku. Czekaj. Dwoje doskonałych jeźdźców plus dwa wspaniałe konie. The Link in Nightborn. To wymarzona okazja do wyścigu. Co ty na to? Skoro znasz już trochę Mistfall, nie muszę ci dawać forów. Gotowa, Max? Dobra. Kidosia ślepy. Pana to. Zostaniesz wyjaśniona. Właśnie tak. Jadę! Jadę! Ja najlepiej, ja najszybciej! No i już się prześcigliśmy. Elo, Rania. No i G. Pierwszy. Szybko jesteś. Myślałem, że znajomość terenu da mi przewagę. Byłam druga, ale wcale mi to nie przeszkadza. Dobrze wiedzieć, że mam kogoś, na kogo mogę liczyć w sytuacjach, kiedy szybkość będzie na wagę złota. No i jesteście. Mamy składniki, pani doktor. Dziękuję, Raniu. Wezmę je. Na pewno nie potrzebuje pani nic więcej. Może magiczny kociołek, wykuty przez krasnoludy, srebrna łyżeczka od osobistego kucharza Jona Jarla. Mamy się odpocząć, ale ja i Max dopiero się rozpędzamy. Nie wątpię, ale mam wszystko, czego mi trzeba. Slay. Oto i herbata, która sprowadza słodki sen. Dajcie ją Sigri, a wyśpi się jak jeszcze nigdy w życiu. Masz. Max, co ja mam począć, więc już jutro, a ja mam w głowie gonitwę myśli. Co tak pachnie? Czemu nie? Z dziką chęcią napiję się herbaty. Dziękuję bardzo. Oj, to jest dobra herbata. Muszę się jeszcze raz przyjrzeć swojej przemowie. Oj, kimnęła. <laughs> Jak dobrze, że mama wreszcie trochę odpocznie. Nie mamy już dzisiaj nic do zrobienia. Zatem do zobaczenia jutro na Wielcu, Max. No. I mamy póki co wszystkie questy z Dundul zrobione. Także ja wam ślicznie dziękuję za oglądanie. Jak zawsze komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Cześć!